Te żenujące sytuacje, te wzajemne przekrzykiwania się obelgami, chamskimi hołotami, fakami, różnymi innymi gestami, to jest rzecz po prostu porażająca, ale jeszcze bardziej porażające jest to, że my się do tego przyzwyczajamy. Dla nas to się staje normą i zastanawiamy się w rodzinnych domach, która partia z tych dwóch dużych, z tego popisu, pokaże większego faka tej drugiej partii. Dalej się rozwijać nie będę, bo to nie mój show, tylko mojego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Władysław Kosiniak-Kamysz. Proszę cię, Władek.
Ja oczekuję w tych wyborach odpowiedzi, czy Polacy tego chcą. Czy się urządzili, tak jak powiedział przed chwilą Paweł Kukiz, w tym, co jest dzisiaj. W zdradzieckich mordach, w dorzynaniu watachy, w pisowskiej szarańczy, w tym chamstwie. Trzeba poważnej dyskusji o Polsce. Nie wygibasów przed selfie, jak czasem to robi pan prezydent Duda, czy ta jego ostatnia wypowiedź o oczku wodnym. On nie ma kompletnie pojęcia, jak walczyć z suszą w Polsce. Nie przez oczko wodne z fontanną i rybkami, tylko przez system zbiorników retencyjnych. Chyba się oczko odkleiło temu misiu. Bareja wiecznie żywy.
Władek daje wam przede wszystkim możliwość pojednania, wspólnoty, zgody i normalności, której teraz nam wszystkim, naprawdę wszystkim brakuje.